Cześć, z tej strony Magic by Filip, chwila. A dziś pierwszy vlog na moim kanale. Zapraszam do oglądania. Cześć, z tej strony Magic by Filip. Jak już wiecie, to jest mój pierwszy vlog na tym kanale. Powiem tak, do tego vloga przykładałem się naprawdę mega długo, dlatego że ten vlog już miał być w sierpniu. Magia uliczna też miała być w sierpniu, ale po prostu sobie cały czas to odkładałem. Mówiłem wam, że będzie w te wakacje prawdopodobnie. No wiem, odkładałem sobie to non-stop i tego strasznie żałuję, dlatego że teraz jest rok szkolny, niektórzy się z tego cieszą, niektórzy nie. Myślę, że większość się nie cieszy, w tym ja. Dlatego też, że po prostu będzie mi ciężej nagrać te vlogi. Będą kartkówki, sprawdziany, szkoła ogólnie, więc będzie ciężej. W wakacje miałbym po prostu tyle nagrywania, bo miałem serio mnóstwo czasu. Też dlatego żałuję tego, że nie nagrałem. Żałuję. Dobra. Ale zanim przejdziemy do... Ale zanim powiem Wam, co dzisiaj będziemy robić w tym vlogu, powiem jeszcze, że vlogi będą co około tydzień lub 2 tygodnie, zależy na relacjach na Instagramie będę Wam mówił, jeśli ktoś nie ma Instagrama, to warto założyć. Będę Wam mówił, <clears throat> kiedy będzie odcinek i o której godzinie. No i dobra, co dziś będziemy robić? No to dobra, dziś będziemy robić naprawdę dużo rzeczy jak na pierwszy vlog, bo na początku będziemy robić prezentację, którą teraz ja robię. Potem lecimy do kuglarstwa, jedziemy do kuglarstwa. Większość z Was nie wie, co to jest. To jest sklep iluzjonistyczny, tam mogę kupować różne sekrety, jakieś tam rzeczy do robienia iluzji, więc tak, muszę zrobić duże zakupy, tam będę mówił Wam po drodze jakieś rzeczy. Potem pokażę Wam całe nagranie z zakupów i na końcu jedziemy do domu, pokazuję Wam wszystkie rzeczy, które kupiłem, jakieś tam sztuczki z nimi, jakieś tam co się nauczyłem, jakie kupiłem i jakby sekret, jakie kupiłem sekrety do sztuczek. No więc będzie się działo, ale po tym jak Wam wszystko pokażę, jedziemy prawdopodobnie do jakiegoś parku czy coś i spróbuję zrobić magię uliczną. Wiem, Wy oglądacie to w jakieś 20 minut, ale ja, nie wiem ile to będzie, ale ja dziś robię prezentację, jutro jadę do kuglarstwa i w piątek prawdopodobnie robię tą magię uliczną, więc naprawdę robię to przez cały tydzień, więc mam naprawdę masę rzeczy robienia w tym tygodniu, ale Wy to widzicie w bardzo krótkim czasie. No dobra, no to zaraz idziemy do kuglarstwa, będę Wam różne rzeczy mówił po drodze i relacjonował, co się działo w sklepie. No to co, idziemy.
No dobra, jestem już po kuglarstwie. Chwila. Jestem już po kuglarstwie. O, nic na razie nie idzie. Nie wiedziałam, że tak mi szybko zejdzie, bo zeszło mi to bardzo szybko. Myślałam, że będzie dłużej. No dobra. No i jestem mega szczęśliwy, bo kupiłem rzecz, która nie była w ogóle dostępna w Polsce. Sorry, że samochody jadą, a po prostu muszę teraz nagrać. Po prostu nie była jej dostępna w Polsce, a kuglarstwo to teraz właśnie wprowadziło. Bo przerwałem nagranie, sorry, <clears throat> ale nie wiem, chyba mi się prawie rozładował telefon. Myślałem, że mi się rozładował, po prostu musiałem na chwilę przerwać. Jestem mega zadowolony, bo po prostu tej rzeczy nie było w ogóle w Polsce. Teraz już jest w kuglarstwie, więc jak zobaczyłem to, to od razu wiedziałem, że to kupię. No i co? Już idę do domu, zaraz wam wszystko pokażę, co i jak, jakieś efekty, więc to do zobaczenia. Słuchajcie, żeby was nie nudzić tym ciągłym gadaniem, to już idziemy teraz na jedną magię uliczną. No, to idziemy na jedną magię uliczną, więc co, zapraszam do oglądania.
Zapraszamy, bo publiczność nam potrzebna.
Tak. Dobra.
Pani Aniu, zapraszamy na chwilkę. Na chwileczkę, możemy? Chcę nam pokazać sztuczkę.
Dobra.
No.
Mam tutaj talię kart i są tutaj przeróżne karty. Jakby mogła Pani podtrzymać talię, przykryć drugą ręką i pomyśleć o dowolnej karcie. Na razie nie mówić.
Mhm.
Już ma Pani? Bez jokerów.
Mam.
Dobrze? To teraz niech Pani powie na
Mhm. As to serduszko tam.
Askier.
Mhm.
Dobrze. Naprawdę. Talia ma przeróżne w sobie karty. I jako jedna z nich.
Jako jedyna ta karta jest odwrócona, ale byłem tak pewny, że pani wybierze tę kartę, że uwaga, zmieniłem jej kolor. Może pani zobaczyć, pokazać.
Brawo! Jak ty to zrobiłeś, młody? Brawo!
Dobra, wróciłem z kuglarstwa i kupiłem różne rzeczy, między innymi to, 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 to i oczywiście to. Kupiłem jeszcze jedną rzecz, której wam nie pokażę, no niestety, ale pokażę wam efekt tą jakby rzeczą, jakby z tym, nie wiem jak to powiedzieć, ale po prostu wam pokażę, nie pokażę wam pudełka i tak dalej, ale pokażę wam jakąś sztuczkę, więc nie jest źle. Ale jeszcze muszę was zasmucić, nie pokażę wam, co się znajduje w tych pudełkach, czyli nie pokażę wam, co tu jest, co tu jest, co tu jest, co tu jest. No i tu pokażę, no bo to są karty. Ale tak jak mówiłem, pokażę wam efekty z nimi. No więc chyba jest dobrze. I <clears throat> możecie się zastanowić, o czym mówiłem, kiedy mówiłem, że jest rzecz, która jakby, z której najbardziej się cieszę. Nie wiem, czy wy zrozumieliście, co ja w tym momencie powiedziałem. O czym mówiłem, kiedy mówiłem, że jest rzecz. Nawet ja nie zrozumiałem. Chodziło mi o to, żebyście jeśli ktoś zrozumiał, no to pozdrawiam go. Jeśli nie, no to tutaj wytłumaczenia. Chodziło mi o to, że zastanówcie się, o jakiej rzeczy mówiłem, bo wtedy mówiłem, że się mega cieszę z jednej rzeczy, no to zastanówcie się, jaka to rzecz. Jak myślicie, to, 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 czy to, czy to. No i uwaga. Tak, to jest to. Jestem z tego mega szczęśliwy. Pokażę wam właśnie efekt zaraz. No i co? Tu jest nie będę wam opowiadał o tej sztuczce, bo pokażę wam, na czym ona polega. Kupiłem jeszcze te karty. Jakoś nie wiem po co, ale może mi się nie no, myślę, że się przydadzą zawsze takie nawet na pamiątkę. Tutaj jest mega fajna sztuczka. Można ją łączyć z jedną rzeczą właśnie, której nie pokażę wam pudełka. Tak samo z tym można łączyć. A to tak samo zobaczycie. I teraz myślę, co wam pokazać na początku. Myślę, żeby nie pokazywać tego na początku. Pokażę wam, może na początku, nie, może najpierw pokażę wam to. No dobra, no to lecimy. To.
Wstępa ósmy, więc to wygląda tak. No i co? Sorry, że wam przerwam w trakcie filmu, ale jak już wiecie, wszystkie zakupy robiłem w kuglarstwie i teraz tak. Mega wam polecam ten sklep, dlatego że no, to jest jedyny chyba sklep w Warszawie iluzjonistyczny, ale nie tylko, bo tam dla kuglarzy też jest dobre, ale nie będę wam tłumaczył, kto to jest kuglarz, sam do końca nie wiem, nawet nie wiem, czy to dobrze wymawiam, no ale dobra. Mam taką do was sprawę, dlatego że w opisie dałem link do kuglarstwa i do tego właśnie sklepu kuglarstwa. I jeśli zarejestrujecie się i na przykład kupicie tam coś, bo jeśli na przykład chcecie zostać iluzjonistą, nawet można założyć kanał na YouTubie, tak jak ja, to możecie kupić sobie właśnie jakieś rzeczy w tym kuglarstwie. Taki na przykład jeden gąbczak, chwila. Taki gąbczak, sorry. Myślę, że jest tani, bo kosztuje około 5 zł, a naprawdę masę rzeczy można robić. Jeśli widzieliście moje filmiki na YouTube i profil na Instagramie, to naprawdę warto. No i tak, zamieszczam link, gdzie możecie po prostu kupić sobie coś tam, ale jeśli zarejestrujecie się z linku drugiego, który tam napiszę Wam, a potem możecie coś kupić, to ja wiem wtedy, dlaczego zależy mi na tym, żebyście kupili właśnie z tego linku, bo wiem, ile osób i co kupiły i ile po prostu kupiły w tym kuglarstwie. Dzięki temu po prostu wiem, czy interesujecie się magią. A dlaczego to jest ważne? Dla mnie to jest ważne, dlatego że im więcej osób kupi w tym kuglarstwie, tym bardziej po prostu będę wiedział, że się interesujecie iluzją i wtedy będę robił bardzo często, nie no, nie bardzo często, ale na przykład co miesiąc może jakiś giveaway na przykład na gąbczaka lub talię kart, bo wiem, że Wy jako widzowie, większość z Was, albo po prostu duża ilość interesujecie się magią, więc jeśli możecie, to zarejestrujcie się właśnie z tego linku, a potem jak chcecie coś, możecie coś kupować. A teraz już nie przeszkadzam i zapraszam do oglądania. Mega mi się to podoba, nawet na rozpoczęcie pokazu, jak było Mam Talent szkolny, to zacząłem właśnie od tego, dlatego jestem z tego mega szczęśliwy, że to kupiłem. No i co teraz? Myślę, że to. Tylko chwila.
Dobra, wszystko jest. No i teraz przechodzimy do sztuczki. Tak, wiem, ta marynarka jest trochę dla mnie za mała, ale no do tej sztuczki marynarka sobie skała. Muszę kupić sobie większą, wiem o tym. No ale co? Uff, ledwo się ruszam, ale no co, lecimy do tej sztuczki. Dobra, zapomniałem powiedzieć, ale ten papier, ta chusteczka jakby, która teraz będzie, to jest właśnie ta rzecz, której wam pudełka nie pokazuję, ale właśnie efekt z nią, więc złączyłem jakby dwie sztuczki ze sobą, więc zapraszam, nie będę wam już przeszkadzał. Dobra, pokazuję kawałek chusteczki, ale potrzebuję tą chusteczkę podpalić, dlatego wyciągam zapałkę, która od razu się pali, podpalam papier, który bardzo szybko się pali, efektywnie, więc właśnie taka zapałka, tak, ta rzecz jest bardzo przydatna. No i zaraz pokażę Wam rutynę właśnie z tą jakby palącą chusteczką. No i zobaczcie, mam papierek, odłożę go na później, wyjmę swoją zapałkę i uwaga, magicznym sposobem gąbczak się pojawił. No i właśnie zamiast sięgać po jakąś zapalniczkę, choć w sumie zapalniczka spoko, ale jeśli na przykład nie ma zapalniczki, a muszę użyć zapałek, to jest o wiele lepszy sposób, żeby po prostu takiego gąbczaka pojawić. No dobra, czyli samopalne zapałki już idą. No i co? Teraz myślę, że pójdzie Vanishing Lighter. Tylko myślę, że się przebiorę, żeby nie być w tej marynarce. Nie. No dobra, to miała być bluza Magic by Filip. Dobra, to już możemy zostać. No dobra, Vanishing Lighter. Jest to mega fajna sztuczka, podobna do samopalnych zapałek, w sensie jak chcę coś podpalić, to żeby skończyć lub zacząć widowiskowo. No to co? Pokazuję już Wam to. Załóżmy już po wybraniu karty, karta mi jest niepotrzebna, więc ją widowiskowo podpalam. Ona znika, mówię, że już mi zapalniczka jest niepotrzebna, robię tak, tak. Zapalniczka zniknęła, tu jej nie ma, tu jej nie ma, tu jej nie ma, więc no. Mega fajna rzecz, dlatego jestem mega szczęśliwy z zakupu tej oto rzeczy z sekretu. Jest bardzo prosty. No i co? Było około 10 zł, 15. No i mega warte kupienia. Słuchajcie, pewnie się zastanawiacie, dlaczego została około minuta filmu, a jeszcze zostały nam 3 rzeczy do odpakowania.
Że zostały nam jeszcze trzy rzeczy do odpakowania, dlatego zrobiłem tak po prostu, podzieliłem ten vlog na dwie części, na dwa odcinki, tylko dlatego, że myślę, że 25 minut filmu to za dużo i nie chciałaby wam się tego oglądać. Dlatego mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Napiszcie w komentarzu, jak oceniacie ten pierwszy vlog. I za tydzień we wtorek będzie kontynuacja tego vloga, więc cześć!